Chciałbym pokazać, jak należy przygotować obrabiarkę sterowaną numerycznie do ustawienia pierwszej sztuki. I jakie czynności należałoby zachowywać podczas uruchamiania programu, aby nie spowodować jakiejś kolizji. Może się przytrafić jakiś błąd w programie, który trzeba byłoby wyłapać, ale niekoniecznie w programie. Czasem może być błąd pomiaru, narzędzia, baz programowych. To wszystko może zdecydować za bezpieczną pracę z programu. Przedstawię to na obrabiarce Lilian H V M sto dwadzieścia L. Jest wyposażona też w czwartą oś, która teraz jest zdjęta. Potrzebny jest duży stół. Tu na obrabiarce mamy sterowanie Mitsubishi M siedemdziesiąt. Dość proste w obsłudze i w przyswajaniu. Wcześniej pokazaliśmy, jak ustawić imadła. To jak się znajdują cztery, muszą być w jednej płaszczyźnie. Szczęki stałe muszą być dość precyzyjnie ustawione. Te imadła pozwalają na ustawienie, yy, detali do dwóch setek. Taka jest tolerancja wykonania tych imadeł. Dokładność dwie setne milimetra. Przejdę teraz do ustawiania detalu i na co trzeba zwracać uwagę podczas ustawiania, aby nie powstał jakiś większy błąd. Akurat tutaj chciałem pokazać na dojazdach wykonania fazek na otworach. Zdarza się, że Faska wychodzi zbyt duża, ale to jest nasza sprawa, żeby faska nie była duża, tylko w miarę według rysunku wykonana. A najlepiej, chociażby dokładnie się z niej nie, faski nie zmierzy warsztatowo, ale zawsze można wyłapać jakieś błędy. Zaczynamy podjazd do fazowania. Może najpierw schowam sondę dla detali. Nie będzie nam na razie potrzebna, bo ustawiać się musimy nauczyć manualnie, czyli z czujników, zerowników. Więc wywołamy może najpierw narzędzie wcześniejsze. Wywoływanie na systemie Mitsubishi odbywa się w taki sposób, że wchodzimy w wyszukaj. Ten przycisk też służy do wyszukiwania programów, ale tu możemy też wywołać żądane narzędzie. Nas interesuje narzędzie numer szesnaście. Tu w części, w tym oknie pokaże się numer szesnasty. Od tego narzędzia rozpoczniemy pracę. Trochę zwolnimy, będzie ciszej. Oczywiście to puszczamy blok po bloku. Blok po bloku jest zawsze ikonka tego rodzaju. Single block. Uruchomimy. Podświetla się.
I zawsze jak ustawiam, posuw mam dojazdowy na zero. Kontroluję wtedy wszystkie dojazdy do materiału narzędziami i w ten sposób można bezpiecznie ustawić program. I zwracać trzeba uwagę na tą część ekranu. Różnie to jest określane. Najczęściej i najprościej to jest podane jako dystans, czyli dystans, jaki ma narzędzie pokonać, dojeżdżając do materiału lub wykonując jakąś operację, zabieg. I na to będziemy zwracać uwagę. Ma dwieście sześćdziesiąt jeden milimetrów dojazdu w jednej osi X, oczywiście na minus i Y dwieście dwadzieścia pięć, sześćset siedemdziesiąt pięć. Pozwolimy tu dojechać. W następnym bloku ma być wykonany najazd w osi Z. Następne polecenie. Przy zatrzymanym posuwie, tak jak wcześniej wspomniałem, na zero. Ja uruchomię ten do wykonania, ale obrabiarka nie wykonuje tego ruchu. Wykon-, wykona ten ruch tylko i wyłącznie na moje polecenie, więc ja decyduję o tym dojeździe. I sprawdzamy. Przykładowo dojechało teraz. Kontroluję następny dojazd, czyli będzie dwadzieścia dwa milimetry. Dojazd pod wykonanie paski na krawędzi po frezowaniu, czyli widzę, że ruch dojazdowy następny będzie wykonany na trzynaście i siedem milimetra. Pozwolimy dojechać, ale zwracając uwagę tu, czy będzie dostępny bezpieczny dojazd.
Mogę zatrzymać. Sprawdzam odległość, że jest około dwóch milimetrów. Sprawdźmy na ekranie. O, jest. Jeszcze musi wykonać dwa milimetry dojazdu do materiału, więc ruch będzie bezpieczny. Wykonamy ten dojazd. To będzie mała fazeczka, bo tylko załamanie krawędzi na dwie dziesiąte milimetra. Kolejny dojazd. Patrząc na monitor, mamy na osiemnaście i siedem milimetra w X, czyli odwołanie korekcji G czterdzieści jeden. Wykonamy, odwołało, odjechało. Następnie wycofa się na siedem milimetrów w górę. W Y na minus trzydzieści siedem i pół, czyli przejedzie nam nafazowanie kanałka. Tu też jest załamanie krawędzi tylko, także jeżeli widzimy, że na ekranie jest dość wysoki wyjazd, będzie wycofanie na wymianę narzędzia. Pozwólmy to wykonać. Przechodzimy na blok po bloku. I teraz będziemy wykonywać paski na otworach. Najazd na pierwszy otwór.
Będzie najazd na wysokość nad materiał dwa milimetry powinno być. Teraz jest zjazdu sto dziewięćdziesiąt osiem milimetrów. Jesteśmy na dwustu milimetrach, więc dwa milimetry powinno się nam zatrzymać nad materiałem. Wykonujemy ten ruch. I teraz, żeby wymiarowo dostać, e, otrzymać faskę, mamy ruchu sześć i siedem milimetra do wykonania tej faski w osi Z, więc zatrzymuję posuw i kontroluję. Wykonujemy teraz faskę i patrzymy, małym posuwem dojeżdżamy do materiału, aż zahaczy krawędź. Liznęło, czyli leciutko złamało tą krawędź. Spójrzmy teraz na dystans, ile tej faski jeszcze nam zostało do wykonania. No trzy i pół dziesiąte milimetra. Yy, trzydzieści pięć setek. trzydzieści pięć setek nam ruchu pozostało, więc tam lekko złamało, czyli między yy, te trzy i pięć dziesiąte milimetra mam, będziemy mieli zachowane te, ten wymiar. Więc puszczamy już w pełni materiał, tą fazeczkę. Jeżeli mamy wszystkie otwory jednakowe i faska taka sama, Zawsze przy ustawianiu zwracajmy uwagę na te dystanse, czyli ten pozostały ruch. Po to tutaj wymyślono te wszystkie okienka, żeby móc bezpiecznie ustawiać obrabiarkę i nie zrobić braku. Wykonało nam i sprawdźmy. Fazeczka jest jak najbardziej do pięciu dziesiątych milimetra wykonana, czyli jest ok. Wiadomo, każdemu się przytrafić może błędne wykonanie detalu, ale jeżeli dobrze nauczymy się obsługi obrabiarki i ustawiania detalu na obrabiarce, możemy ograniczyć do maksimum błędy.